Witam serdecznie. Dzisiaj będzie porównanie dwóch motocykli Romet K125. Jeden rocznik 2015, drugi rocznik 2016. Spotkałem się z kolegą Sławkiem przez internet i stwierdziliśmy, że nagramy porównanie obu motocykli. I co na pierwszy rzut oka najbardziej się rzuca w oczy? To oczywiście silnik, kolor silnika. Wiadomo, mój rocznik 2015, kolor srebrny, tak jak było w każdym pozostałym. Tutaj ostatni rocznik produkcji Romet wypuścił z silnikiem czarnym. Także możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Kolejna sprawa, najważniejsza, to, że już w roczniku 2016 nie można wyłączyć świateł. Także jak się przekręca stacyjkę, to światła automatycznie się włączają. I także teraz, a u mnie, jak widać, można spokojnie światła wyłączyć na mijania i pozycyjne. Kolejna sprawa to widocznie Romet słucha, mi się wydaje, swoich klientów i już fabrycznie tutaj zauważyliśmy, że Sławkiem, że jest po prostu podkładki sprężyste już są po prostu fabrycznie zmontowane tutaj. Ja musiałem swoim podkładki sprężyste samemu dać, miałem zwykłe podkładki. Kolejna sprawa to nie wiem, czy tak jest w każdym roczniku 2016, ale tutaj mamy na przewodzie hamulcowym już po prostu taką, że tak powiem, gumową objemkę, obejmę taką, a ja mam fabrycznie zamiast tej właśnie gumy mam sprężynę taką. I jeszcze teraz też nie wiadomo, czy tak każdy rocznik 2016 ma, ale guma od sprzęgła jest inna. Tutaj mamy taką z takim wzorkiem, a u mnie jest normalnie taka zwykła, po prostu gładka. No i teraz opowiem, co kolega Sławek wymienił w swoim motocyklu, albo co dodał. Dodał oczywiście ładną owiewkę, wymienił lusterka na taką od MZ. Dlaczego je wymienił? Tak jak mówiłem w większości moich filmików, po prostu lusterka te zwiększają dużo bardziej widoczność niż oryginalne i po prostu jest bezpieczniej jeździć, nie? Z takimi tymi. Co tu można jeszcze powiedzieć? Kolega Sławek dodał Tutaj ładowarkę na 12 V i na USB. Wszystko ładnie podłączył do akumulatora prosto. Dodał także licznik. Licznik, który nie działa, bo nie jest podłączony, ale pokazuje godzinę, nie? Także to też jest taki miły bajer. A tak jak widać, no co jeszcze jakieś porównania, no to no wiadomo, że nie zdjął bagażnika, tak? Ja zdjąłem swój bagażnik. Także co tu jeszcze można powiedzieć? No to są dokładnie takie same motocykle, tutaj nie ma co za bardzo, że tak powiem, nie ma tutaj za dużych różnic, nie? W nich. No ja wiadomo, zmieniłem sobie te ciężarki kierownicy, tak? Tam miałem takie same jak on miał, czyli takie właśnie chromowane. Tylko że zauważyłem, że po prostu to jest tylko chrom jest tego, metal jest na zewnątrz, a w środku jest plastik. Także one są dużo lżejsze niż takie. Ja mam już tutaj pełne metalowe, że tak powiem, te ciężarki. Ja wiadomo, też sobie wymieniłem lusterka na MZ-ki. I teraz opony. Ja oczywiście wiadomo, wszyscy wiecie, wymieniłem tutaj, mam Mitasa MC7F na tyle. Przednią to mam Michelina M45. Kolega Sławek, z racji tego, że całkiem niedawno kupił ten motocykl, także jeszcze nie zdążył wymienić opon. Cały czas to są te same opony, czyli KBF, tak? Piękna, okropna chińska opona, jedna i druga. Także opony cały czas między rocznikiem 2015 i 2016 takie same są, nie zmienili tego. Planujemy z kolegą Sławkiem pojechać na tor, tak jak mówiłem w jednym z moich filmików. Tylko że po prostu <laughs> dopóki, że tak powiem, Sławek nie kupi opon, to po prostu nie wybierzemy się, bo wiadomo, że wybranie się na seryjnych chińskich oponach na tor to jest samobójstwo. <laughs> Także tutaj właściwie. Aha, jaki przebieg ma Sławek? 1712 km. Nie narzeka na niego. Aha, i Sławek też sobie posłuchał trochę mojego motocykla i stwierdził, że też musi sobie, tak jak u mnie, przewiercić sobie wydech, dać sobie 3 dziury 12 mm. Tutaj Sławek, jak widać, nadal ma wszystko seryjne. Także możecie sobie jeszcze zobaczyć dokładniej. Pokazuję Wam, jakie są różnice między tymi motocyklami.
No i co? I spotkaliśmy się przez YouTube'a. Zaczął pisać na moich filmikach, żeby się spotkać. No to blisko siebie mieszkamy i po prostu tak wyszło, nie? Teraz będziemy jeździć na wycieczki. Dobra. Jak widzicie, te same motocykle, ale już widać ostatni rocznik motocykla Romet K125 już rzucili się i zrobili po prostu czarny silnik i takie tam różne rzeczy podawali, nie? Także dobra, dzięki, na razie.